Okej, siemano wszystkim, y, witam was y, po raz pierwszy w czymś, w czym będę się w sumie tak... Nie, nie wiem, ogólnie chcę wyjaśnić, w co ja tu będę robił. To jest oczywiście gra War Thunder, w której się zabawiam samolocikami i na zasadzie y, P V P bijemy się w drużynach, nie wiem, chyba dziesięciu czy jedenastu osobowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście chyba. Czyli szesnaście na szesnaście. Są to ogólnie samoloty y, z, począt-, z końca pierwszej wojny, czy poprzez drugą, aż chyba do pierwszych odrzutowców, tak mi się wydaje, y, w tej grze. Oczywiście też y, dochodzą jednostki naziemne. Y, I poza tym ogólnie chcę wam pokazywać co jakiś czas jakieś fajne meczyki. Ten na przykład to jest perełka, która mi się trafiła tak naprawdę pierwsza na trzydzieści rozegrań, a mianowicie statystyki, jakie udało mi się osiągnąć, to były, nie wiem, to chyba tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy punkty, przy czym skorzys-, praktycznie cały mecz latałem w tym oto japońskim samolocie, który w gruncie rzeczy został wyprodukowany chyba w trzystu siedemdziesięciu paru em, egzemplarzach. Jest to samolot, który miał lat służyć do walk przy mm, lotniskowcach. No, sama budowa już na to wskazuje, jak sami jesteście w stanie zauważyć. E, poza tym, no co, dwa działka po uchwyty na bronie, e, znaczy na bomby. Dwa działka i chyba dwa K M, o ile się nie mylę. A samolot to oczywiście A sześć M dwa, e, Jezu, myślnik N. To właśnie ten, e, z-, chyba ten myślnik N to jest oznaczenie do tego, że to jest samolot właśnie, Jezu, jak to się nazywają, Cessny? Chyba tak. Jezu, ten pierwszy odcinek będzie beznadziejny, wiem. Nie bijcie mnie. Postaram się, aby były lepsze następne. Ale tak czy inaczej już jedny, jeden, jednego miałem na swoim koncie, teraz drugi właśnie doszedł, który, e, T B D, Jezu, co to jest? Tak czy inaczej, e, ten oto gracz poszedł, e, na czołówkę. Niestety nie do końca wycelował i nie wziął tego pod uwagę, że, e, ja mam K M na kokpicie, co mi pozwoliło oczywiście szybciej skasować pilota. Teraz spróbujemy upolować tego Blan-, Blenheima. E, to jest bombowiec pierwszych, e, chyba pierwszej ery, o ile nie pa-, <clears throat> się nie mylę. I w sumie po, dopiero teraz to zauważyłem. Na tego Blenheima poluję wraz z innym Blenheimem Markiem czwartym. Troszkę to dziwne bądź co bądź, bo to są bombowce. No ale okej, jak widzicie, no...
Akurat to A sześć M dwa nie do końca jest w stanie pochwalić się zbyt dużą zwrotnością, tak samo jak i prędkością. Siła ognia też nie ma dużej, ale te działka na tym właśnie dosyć wczesnych erach potrafią właśnie takie cuda czynić nawet z bombowcami, które są latającymi normalnie fortecami, żeby je ubić, yy, zwykłych K M-ów, to naprawdę jest droga przez mękę. Yy, no i tutaj mamy od razu kolejnego. Postawiłem sobie na to, żeby likwidować te bombowce z tego względu, aby odpuścić, znaczy ukrócić ich, e, obrażenia, jakie zadawali, e, moim jednostkom naziemnym, bo oczywiście w, e, tej misji było głównym celem eliminacja jednostek naziemnych, e, w sumie jednostek ziem-, nie, naziemnych, tak? Ogólnie tych konwojów, samochodów opancerzonych, yy, przy wrogiej drużyny. No a oczywiście, co jest najlepsze w takim likwidowaniu? Bombowca. A jeśli bombowce zostawić same sobie, to one z tym z, załadu-, z ładunkiem, jaki one są w stanie latać, yy, zrobią szybko, yy, dosyć duże wyrwy w naszej ilości naszych sprzymierzonych A I. No i dlatego postawiłem sobie za cel skasować drugiego bombowca. Trudno mi było wycelować, ponieważ o dziwo ten Blenheim był w stanie wykonać o wiele lepsze zwroty aniżeli ja, ale w ostateczny, w ostatnim momencie udało mi się, e, działko przeładować. Niestety to był ostatni kill, jakim, e, udało mi się osiągnąć właśnie tym A sześć M dwa, ponieważ no, podpalił mnie jedna z wieżyczek, e, Blenheim. Kolejny to jest Ski czterdzieści trzy wersja druga. E, też dosyć lubię ten samolot, ponieważ, e, K M-y są naprawdę skuteczne. Poważnie, ilekroć się stało to w ten sposób, że przejechałem się po, z pikującym lotem mniej więcej, przejechałem się po kokpicie, e, jakiegoś innego myśliwca i się skończyło to dla niego dosyć szybko spotkaniem z ziemią. No i tutaj naszym celem właśnie będzie P, P B Y, Katalina. Katalina, Jezu, to jest Katalina. No i patrzcie, koniec. Dwóch polowało, nie mogło jej upo-, upolować. Ja wpadłem w ostatnim momencie, mi się udało. Yy, tak, o tutaj b-, będzie większa zagwozdka, ponieważ dwa Hurricane'y. Yy, Hurricane'y i Spitfire są strasznie potężnymi samolotami, jak na pierwszej, pierwsze ery. Poważnie, mam dosyć duże problemy z wygraniem z nimi. Oczywiście teraz jestem w dosyć komfortowej pozycji, ponieważ siedzę mu na ogonie i jakoś w dosyć odpowiedniej odległości, więc jego manewry nie były w stanie mnie tak jakby zmusić do walki kołowej, po prostu przejechałem się mu po skrzydle. No i tutaj tym razem niemiecki samolot H sto dwanaście wersja piąta.
Ale ja sobie tak za mały cel teraz postawiłem, aby walczyć z brytyjskimi samolotami, ponieważ one są nazywane O P, overpowered, prawda? Więc postanowiłem, żeby jak najwięcej się nauczyć polować właśnie na nie. No i tutaj kolejnym celem jest Hurricane. Dosyć bliskie spotkanie. Ale cudem się <laughs> udało go skasować to. W sumie jestem ciekaw, co dostał. Pewnie dostał, w, nie wiem. Hmm. W kokpit musiał dostać, w pilota. No i tutaj już niestety nie zdążyłem wykonać. Jezu, nie wiem, czemu ten akurat ten wynik tak szaleje. Ale jak widzicie, mój wynik to tysiąc siedemset trzydzieści dwa. Kolejnym celem był Beaufort, ale niestety tego, tej latającej fortecy nie byłem w stanie tak łatwo, od razu, bez problemu ustrzelić. Oczywiście dołożyłem wszelkich starań, no ale to się skończyło dla mnie podpaleniem. To zauważyłem, że podpalenie w samolotach japońskich kończy się yy, niestety w jeden sposób. I oto była pierwsza, yy, pierwsza powtórka, jaką komentowałem dla was. E, w sumie no, nie liczę na to, żeby była zbyt dużym osiągnięciem, ale będę się starał tak jakby dodawać w miarę regularnie, wyszukiwać właśnie, robić takie perełki dla was, które będę musiał, mógł y, później wam wysłać. Dzięki temu mam nadzieję, że nauczę się, jakby wam to powiedzieć, dosyć płynnie, wyraźnie, a przy tym i sensownie wypowiadać, co oczywiście przełoży się dosyć pozytywnie na pozostałe materiały. A ja wam dziękuję bardzo i widzimy się w następnych walkach. Trzymajcie się, siema!